Wydział Zastosowań Informatyki i Matematyki, najtęższe umysły naszej Alma Mater. Moi drodzy, powiedzcie, na jakich kierunkach można studiować na waszym wydziale?
Na naszym wydziale mamy dwa kierunki. Jeden kierunek to informatyka, drugi kierunek to informatyka i ekonometria. Oba kierunki są kierunkami technicznymi i matematycznymi. Chciałem właśnie od razu na początku zwrócić uwagę, że cały świat, który nas otacza, jest światem matematycznym. Mamy tutaj przykład pięknej rośliny. Jest to, to kalafior, w którym możemy od razu zaobserwować, że wygląda praktycznie jak fraktal. Jest, jest fraktalem, co jest jedną z ciekawostek, że nawet ten świat matematyczny ma przełożenie na takie nasze codzienne życie, na, na rośliny, na to, jak one rosną i, i jak się zachowują.
A czym jest fraktal?
Fraktal jest to, powiedzmy, taki element samopowtarzalny. Tak jak możemy zaobserwować w tej roślinie, każdy z kwiatów składa się, wygląda tak samo, czyli widzimy tutaj, że każdy element jest jakby kopią, coraz mniejszą kopią większej całości, czyli jest to taki element samopowtarzalny, można powiedzieć o takiej nieskończonej trudności.
I, I można powiedzieć, że cała przyroda, tak na dobrą sprawę, może być opisana odpowiednim wzorem. I takie wzory wy próbujecie znaleźć, rozumiem.
To oczywiście bardzo trudne zadanie, natomiast nie tylko zajmujemy się oczywiście nie, nie tylko takim zagadnieniem, ale ponieważ ten świat, który nas otacza, jest matematyczny, więc praktycznie większość rzeczy możemy opisać jakimś wzorem, możemy również w pewien sposób automatycznie rozpoznawać pewne obrazy czy elementy, które są na obrazach. Dzięki temu możemy na przykład programować różnego rodzaju urządzenia, które samodzielnie będą podejmować jakieś autonomiczne decyzje. Czyli mówimy tutaj na przykład o podejściu sztucznej inteligencji, która pozwoli nam na przykład na zidentyfikowanie twarzy danej osoby, albo tak jak prowadzimy badania na naszym, w naszym instytucie, na przykład możemy rozpoznać komórki rakowe albo zdiagnozować na przykład jakieś stadium choroby. Ale to oczywiście nie jest, nie jest wszystko, co robimy na naszym wydziale. Tak jak powiedziałem, mamy dwa kierunki i wydaje mi się, że najlepiej by było, gdyby nasi studenci wypowiedzieli się na temat tego, jak się studiuje na każdym z tych kierunków. I może zaczniemy od informatyki i ekonometrii, więc przekażę teraz mój mikrofon.
Jeśli lubicie matematykę, interesuje Was ekonomia lub chcecie poznać świat programowania, to kierunek właśnie dla Was. Tutaj dowiecie się, jak w praktyczny sposób wykorzystać wiele modeli, e, zastosować analizę oraz statystykę w ekonomii oraz poznacie wiele języków programowania, takich jak C plus plus, C Sharp, Java lub Python. Teraz przekażę głos dla informatyki.
Na kierunku informatyka mamy możliwość rozwijania się w wielu dziedzinach tej, tej nauki. Mamy możliwość uczestniczenia również w kołach naukowych, które odpowiadają za takie aplikacje jak na przykład plan zajęć naszego, naszej uczelni, czy kampus, czy mapa kampusu również naszej uczelni. Mamy osoby chętne, mają możliwość wzięcia udziału w zajęciach z wykładowcami z różnych krajów, na przykład na temat sztucznej inteligencji. Nasz, dodatkowo nasz samorząd dba o to, aby kontakt z wykładowcami był jak najlepszy, a nasz plan zajęć był ułożony tak, aby nam było wygodnie.
Tak, tutaj też taka aplikacja, plan zajęć, którą się tutaj kolega pochwalił, to też jest inicjatywa naszych studentów, żeby było łatwiej odszukać swoje zajęcia. Powstała aplikacja mobilna, w której można zobaczyć, jakie mamy zajęcia, dostać powiadomienie, w której sali, o której godzinie. Jest to naprawdę bardzo duże ułatwienie. I tak jak tutaj pan wspomniał, nasi studenci uczą się nie tylko podstaw matematyki, sztucznej inteligencji, ale też programowania, zarządzania siecią, systemami operacyjnymi. Mamy tutaj przykład, kolega właśnie pisze program, żeby pokazać, że, żeby pokazać, że właśnie programowanie jest proste, co przez pewną wizję artystyczną uchwycił w swoim programie, który de facto powstał w trakcie tutaj naszego, naszego wystąpienia.
No faktycznie, banalne, pro, banalnie proste, no niechaj tak będzie. E, matematyka królową nauk, bezwzględnie, nawet właśnie przyrodą rządzi. No dzięki Fibonacciemu wszystko możemy sobie pięknie opisać. Bardzo dziękuję za prezentację.